Bo też zobacz na mnie, co ja robię w ogóle.
Co ja robię?
Idę właśnie na twój monitor.
Dwie godziny trzynaście, ile tam jeszcze zostało? Idź stąd!
Minuta.
Idź stąd! Patusy! Zostawcie! Ja boję się w ten teleporter wchodzić, bo zaraz na drugim końcu będzie drugi. No mówiłem!
Ty na dół idziesz?
Czemu tu przejścia nie ma? Nie zrobiliście przejścia w jednym miejscu.
Jak masz ten mango, jak masz...
Kurde!
Mango poszedł.
Dobra, dobra, ja to ugram.
Man- mango zdech. Ty się na razie, Andre, trzymaj z daleka.
No nie idź, nie idź.
Wychodź stąd, wychodź stąd na zewnątrz.
Hello, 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 guys.
Wychodź, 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 bo to jest...
Uciekaj! Uciekaj! Kurde, strzał Andre!
Padłem. Nie możesz, nie możesz, nie możesz.
Nie! Zdechniesz, uciekaj!
Proszę.
O, od, odchodź, odchodź.
Oj, dostał trzydzieści procent.
dwadzieścia jeden sekund.
osiemnaście sekund.
szesnaście!
Piąteczka. Módlmy się. Ale spalacza nie weszli.
Módlmy się. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
A tu nagle boom, zero procent.
Nie!
Jest!
Jest.
Kurde!
Piąteczkę. Mieliśmy przybić piąteczkę jakby.
Ja nie mogę, piąteczka.
Andre, no piąteczka.
Piąteczka, piąteczka.
Jest elegancko. Bo tutaj się będzie teraz...
Ja mam mało zniszczyli, mało. E, beczki.
Idę postawić teleport, bo znowu jest zniszczony.
Dobra, ja idę zobaczyć, co się stało tutaj w tych wszystkich. Aha, tu poniszczyli, dobra.
Nie ze wszystkich.
No, ale...
Ja już zaraz, jak, jak przegramy, to wiesz.
Ja jestem... Patrzcie się, panowie, gdzie ja jestem.
Dobra, kierowniku, panie kierowniku.
Już...
Pół minuty, pany, pół minuty.
Czemu rzuciłem spo... Czemu rzucam po spowolnienie i rzuciłem znowu oczywiście... Aha, tak laguje, okej. Panowie...
Panie kierowniku.
Pierwsza ekipa w Polsce?
Pierwsza ekipa w Polsce.
Oficjalnie, nie, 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 no znaczy...
Ale full, full polska ekipa to pierwsi.
Jest,
Jest!
<laughs> O
jest.
Patrz, teraz spadnie, spadnie.
kurde.
Jest!
Jest!
Uff.
Jesteśmy bogami, Wonder, piąteczka.
O kurde.
G G.
P P dostaję z lasera.
Dostałem z głazem.
Leży!
Mhm.
Ej, czekaj, na tyły, ple, na, ty, na plecy padnie, czy na przód? Na, na...
Daleko mam. Okrzyk, okrzyk, okrzyk! Damy radę, damy radę, dobry czas.
Dobry, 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 nice, nice, nice.
Dobra.
Easy.
Podniosę.
Bossa bijcie, bo zaraz koniec czasu. Nakurwiać w niego.
O Jezu, jak jestem.
Leżę, leżę. Bij go, bij go, bij go, zbijesz. Nice, nice, nice. No kurde, nice, byku.
I ogniska, ogniska masowo.
Nice.
Ale heal wleciał. Jeszcze dwa razy chyba róg, albo raz.
Ile punktów?
Plecy, plecy, plecy.
Wbijamy. Wbijamy.
Mam.
Dostał.
Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Nice, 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 nice.
Zbijamy? Tak.
On rzuca znowu te pijane meteoryty. Zbija od razu, od razu jak jest punkt.
Czekamy na bossa, czy nie?
Od razu.
Zbijamy. Jeden. Jeden hitek.
Kurde, nie.
Jest.
Jest!
Budować się.
Dostał, dostał, dostał. Góra wychodzi.
Pada, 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 pada.
Kurde, z drugiej strony.
Go.
Dawać. Jest blisko róg.
Idę, jestem z okrzykiem. Dawaj go, Andre.
Okrzyk, dawaj szybko.
Rzucam.
Bicie, bicie.
Pyknie.
Nie, za, zabraknie.
Tak, tak, jest!
Dawaj, bić go, bić go, bić go!
Za atomizatory, da atomizatory. Za atomizatory.
Napierdalać, napierdalać, kurwa!
Da atomizatory. Dostaję. Jazda, jazda, okrzyk macie.
Dawać go!
Proszę, nie wybuchnij.
Dawaj, dawaj!
Dobra, kończymy, kończymy,
I chuja, no chuja, no!
Dawaj go!
kończymy. Jest! Ja pierdzielę.
Dawaj go!
Kończymy, kończymy. Do atomizatorami. Już się nie obróci.
No i co, kurwiu mały?
Jest!
Dawać go, bo wybuchnie!
Bić to!
Jest!
Easy, easy, easy.